Hej, witajcie ludziska w kolejnym odcinku ze Swordigo. Zaczyn... W poprzednim odcinku skończyliśmy na tym miejscu, a, następny odci- a w następnym odcinku zaczniemy to miejsce. No to więc yy, dziękuję za pięć lajków yy, i w ogóle pięć lajków i dwadzieścia jeden subów. To dziękuję, że bardzo chcecie, żebyście wspierali mój kanał, ale teraz nie, nie będę marudził, załatwię tego tulipana, tego złego tulipana. Ja chcę tam wejść. Ej. Czemu nie mogę wejść? No to dobra, tam jakaś jest skrytka, to pójdę. Yy... O, pajączek. Ja zabiję go. Jej, sięgnij go. Tulipan, zostaw mnie. No chciał mnie już ugryźć. Ała! Ty, tu, ty Spidermanie jeden. Ty pajęczaku jeden. Tam nie wejdę. Szkoda. O, sto pięćdziesiąt! Pójdę do sklepu. A wiecie na co? Kupić se... Yy, yy, bo ja mam jaką broń, bo ja nie jest po prostu... Yy, muszę zo- zobaczyć jaką broń mam. A, taką. Bo ja mam taką... Aha. Idę do, do siebie. Tepnę się. Już widać, że taka brązowa, ale może to jeszcze coś będzie. Kasiora, dziękuję. O, ale fajny miecz! O, tu, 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 taka bomba jakaś. Nie, tu nic. No chciałbym to kupić, to kosztuje osiemdziesiąt, a tu sto pięćdziesiąt. No to lepiej miecz, co nie? Ale się tam kasy trochę mam. Jej, żelazny miecz. Ale chamstwo, to mi aż tyle zebrało. Chamy. Trudno, to się od nowa y, będzie zbierało. Ale dobra. Tepniemy się tam, gdzie ostatnio. I idziemy kontynuować. A, ich tam nie idę, zabiję. Przetestujmy ten miecz. Uff, trochę tam... O, gin. Gin. Jej, sprintuję. Fu. Fu. O, patrzcie, dwa pajączki na mnie idą.
I nosorożec. Co to ma być? What the fuck? A nie, to jest, to jest... Aha, to już w ogóle. Tulipan, zostaw mnie. Panie tulipanu, zostaw mnie. Chciał już mnie ugryźć tu. A nie. To jest z Mario ten, ten ślimak taki. Kryj się, a co tam? Jak poleciał w przestworze. Yy, ale naprawdę dziękuję za pięć łapek w górę yy, pod ostatnim filmikiem ze Swordigo. Ha! Ała! Ała! Jaki bug! Ale czemu jak oni w siebie zderzają, to jakoś... Ha, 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 ha. Kurde. Taka, taka siatka. Ale dziwne, że to lewi-, że lewituje. Tak, tak leci w tą i w tą. Ale dobra. Co to ma być jakieś? Mogę wejść? O, mogę. Ty. Nawet nie zauważyłem, że tu można wejść. No to teraz o, znowu te kolejne. No ale nie będę się tepał, bo nie wiem po co. No to więc i, idę dalej, sprawdzić co jest. Mm, o, nietoperzyk. Jak ja nie lubię tych nietoperzy. O, na szczęście nie wpadłem w te ten. Niedługo level szósty. Yeah. Patrz! Się. O, tam coś jest na dole. O, skrzyneczka, ale fajnie. Daj więcej kasy. A, nie, tylko daj expa. Dużo, dużo expa. Sto, sto ileś. O, niedługo level szósty będę miał. Jej. To sobie magię będę musiał ulepszyć. Ja zawsze tak po kolei robię. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Ale ja wolę tak. No kurde, świństwo to jest jakieś. A kysz! A kysz! Tylko teraz zginę. To już będzie pewne. A nie, jednak nie jeszcze. Bo coś tam dostałem, jakieś osiągnięcie fajne. A masz! A kysz! To już będzie po mnie, stoprocentowo po mnie już. Z tego... A nie, jeszcze żyję! A to maga, to mana była. Tutaj coś jest. Ale... O, dobrze, że H P mam. Życie. Że serduszka mi dodają.
Yy. Chodźcie, chodźcie. Nie, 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 nie. Hu. Nie, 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 nie. Kurczę. Czemu to mi się nie chciało tam dalej ten? Nie, no tam już byłem, to po co? Bo już widzę, że tam nie ten. <laughs> A kysz! Dobrze. Nie! Ty! O nie, jednak mieczyk są lepsze, haha. Jej. Ciekawe, czy to jest zamek, czy to jakaś kopalnia. Bo to mi wygląda na jakiś... Na szczęście, prze... na szczęście przeżyłem wypadek, który bym nie mógł przeżyć. Więc co tutaj będzie? Znowu skocz... Nie, nie, nie! Ja właśnie nie wiem, dlaczego mi się z tabletem tak właśnie robi, ale na szczęście dobrze, że przeżyłem. Jak chcę, to, to mi taki dom właśnie. I, i to jest takie głupie, że nie wiem, bo mam tablet Lenovo i właśnie nie wiem, o co chodzi. Czy tak w Lenovo już tak jest, czy co? No ale dobra. A, se go zostawię, a co tam. Mi po co ja tu mam iść? Przecież tu nic nie ma. <laughs> Jakie to jest dziwne. Ała! Ty! To się umie bronić. Może ten. A co tam go od razu atakować? O ty! O nie! Ja zaraz zginę! Gin! No czemu manę mi daliście, a nie? A nie. Widzicie, że mam już pół serduszka, jedno akurat i już. Jakie dziwne. Ale dobra. Może jeszcze przetrwam. A mógłbym go od początku. Kurde. No dobra, nie będę zużywał many, bo to po co? Tam coś na dół jest, a do góry nie mogę. Już myślałem, że spadnę, bo tego nie zauważyłem. To pójdę na dół.
O nie! No nie, hehe. Czemu? No nie, no nie wierzę, no. Ju, no nie, jeszcze tutaj mam zaczynać, o mój Boże. O ja cię kręcę. No nie mówcie, że od początku wszystko muszę. Jeśli tak, to ja zwariuję, no po prostu. A, z tego zostanę. Może jeszcze przyfarci mi się. A tego to ja już nie wiem. Ale już się cieszę. Już myślałam, że od początku muszę wszystko, ale dobra. Ale po, ale yy, ten. Yy, przetnę akurat tą sytuację, jak dedłem z i tak ten, ten. O nie, już się nie nabiorę. Z daleka go najlepiej. Jest to Harry Potter, z daleka ci mogę Drink Potter dać. Patrz! Ten nawet chciał mnie oszukać, chciał mnie zabić w tej gierce. No patrz, nie chciałem skoczyć, a on mi nie chciał. Ja cię kręcę, ten nawet tylko chce, żeby mnie to denerwowało. Dzięki. O, ha, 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 ha. A też? No klucza trzeba znowu. Kurde, nie zauważyłem. To tam do tej windy całej. No nie! No ja cię! Ten tablet jest taki dziwny, że... Aha. No, właśnie ja tego nie chciałem. A to tam rzucę se. A to tam też sobie rzucę. Poćwiczę se. Ja tego nie chciałem, a... Ech, mi się zdaje, że tu coś będzie. Uuu, jaki... Na szczęście tutaj coś jest. Tego nie wiem, to jest chyba to samo, co tam widziałem. Jest, wreszcie. Patrz. Ha, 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 ha. Wow! No nie, ten znowu nosorożec. Po co ty się musisz rozpędzać? Byś mógł pójść, a nie. No chodźcie.
Patrz, a może się tak rozpędzić? A może się tak z konia zrobię? No chodź, jestem tu. Uj, to go w ogóle nie zabija. To to dziwne jest. To jest taki dziwny bug, czy nie wiem co, że tylko jak jestem już tym gościem. O, coś tu jest. To tak to cię zabija, a jak potworka czy coś tam, kogoś tam weźmie, to go nie zabija. To dziwne to jest. Aha. Aha, tam może wskoczę. Patrzcie, patrzcie, zaraz doskoczę. Ujo! No nie mogę, może do tego jest potrzebne. Jestem mięśniarz. Jestem twardy i szybki, jak jaszczurka. I ostry jak trzcina. Jej, sto pięć! Nowy rekord! No po prostu wow! Muszę też chyba z tym coś zrobić, coś mi się zdaje. Aha. Ojo! No nie, no czemu to mnie denerwuje tak? Szkoda, że ta gra nie jest na polską wersję. Fajnie by było. Skąd on mógł wiedzieć? To słyszał mnie? Przecież nie widać, żeby miał gdzieś uszy. Zobaczę, ile się nagrywa. Tak tylko. O, dopiero tyle. Nie, o, dwudziestominutową minutówkę. Y, tak. O, byczek! Ała! To jest bug, przeszedłem przez niego. Kolejny raz. No jak? Ha, ha, ha. Kurde! No i patrzcie, no cały czas mi... Wreszcie. O! Ten, ten, ten dziadek czy tata. Jak to tam? No dobra tam.
Ła! Magia bomba. Ło, ciekawe do czego tu się naciska. Co to robi? Pewnie wybucha. Aha, wybucha. A przez to straciłem życie. Prawie. Nie, no to już po prostu. I co teraz? H P pewnie mi już nie dacie, co nie? Jakie chamy nie dali mi? No i patrzcie, no. Bomba zaraz wybucha. Nie no. Odcinek zaraz y, tu się zakończy. A nie wiem, nie powiem dlaczego. W następnym odcinku pokażę wam, to znaczy pokażę, Pój-, pójdę gdzie indziej, zamknę no, znowu to muszę zobaczyć. A i też, yy, też będzie filmik z Minecrafta. No to tutaj jak się coś zdarzy, to na tym miejscu zostawię to. Albo na jakiś, o, na przykład na tym znak, znak zapytania. Na razie się nie chcę tepać. No to w tym miejscu zakończymy. Bo widać, że tu gdzieś trzeba już wejść i te inne. No to jeśli się spodoba odcinek i na przykład jeśli się spodoba odcinek, zostawcie trzy, trzy łapki w górę, a leci następny odcinek ze Swordigo, a nawet jeśli dać i, i da, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, no i żeby były trzy łapki w górę, proszę, daj, dawajcie subskrypcję, ba-, bardzo dla mnie to ważne, przynajmniej żebym parę miesięcy dotarł do set-, setnej, żebym miał sto subów. Jeśli jak będę miał te sto subów, będę nie tylko androidowe gry nagrywał, będę też live nagrywał, na P C też, no to, no to więc cześć.